Witam serdecznie w kolejnym vlogu. Ruszamy z uprawkami po, po żniwach małych, czyli po jęczmieniu. Uprawiamy na głębokość jakoś tak pięć do siedmiu centymetrów, gdzie twardziej to wiadomo, idzie trochę płycej. Mieszamy tutaj tą słomę pociętą. Tata wczoraj tutaj opryskał yy, na wieczór z rosą yy, humusem na rozkład tych resztek pożniwnych, żeby to lepiej się rozkładało. No i tutaj będziemy siać trawę. Jest trochę tych resztek. Tutaj ładnie się przemiesza to, przeschnie trochę. I jutro ruszam z orką tego. No i będziemy siali kolejny kawałek trawy. Ja tutaj już zaraz kończę. Zetorek spalanie już badane było około sześć litrów w tej talerzóweczce. Pali. Ładnie się robi, bo tutaj masa tej talerzóweczki tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilo, także mało nie waży. Jak na trzy metry. No i co, będzie vlog taki łączony. I dzień kolejny. Orka, oreczka, orunia.
Bardzo ładnie się orze, bo jest sucho. A tutaj w tym brzegu trójka klasa ziemia. Ta słoma właśnie ładnie przemieszana z rzyskiem i teraz orka też ładnie wygląda. Bo ten materiał jest na całej, tak jakby tutaj skibie. Nie to, że wrzucone tylko na tę warstwę jedną, płużną parę centymetrów i to rozłożone po całym profilu. Orzemy na piętnaście centymetrów. Można rzec, że podorywka nawet. Już się skwar zaczyna robić, no godzina ósma ruszyłem. Już pół godziny tutaj powypędzałem wszystko i tutaj na tym polu też po żniwach od razu, znaczy po żniwach, jak ten jęczmień ścieliśmy, bo jeszcze nie po żniwach, tylko małych żniwach. To jak ścieliśmy, to żeśmy tutaj nasz Grześ koparkowy podleciał i żeśmy trochę dreny pokopali. No i tutaj jest tak, idą dreny tutaj przy samej dróżce, dróżce i nagle dziewięćdziesiąt stopni skręcają i na tym zakręcie zarosły takie dwie, wyjęliśmy pajdy korzeni i tutaj te pole właśnie trzymało, dlatego ten jęczmień nam trochę poległ. Myślę, że spokojnie, gdyby nie to, to tutaj dziewięć ton dał. A tak to tylko około siedem, siedem plus. O, tutaj właśnie na wprost widać ziemia taka kopana. I tutaj nam zarosło, takie dwa dęby rosną. I tutaj właśnie na tych dębach. Też dreny tak zrobili, że idą, idą, idą i nagle skręt. No i na tym skręcie właśnie będą zarastać. No raz, raz na dziesięć lat trzeba czyścić to. Chyba dziesięć lat minęło odkąd. No i tak, tutaj będzie trawa i nie wiemy, co z tą kukurydzą zrobić. Czy ciąć ją Na kiszonkę w reje, czy po prostu zostawić i jeżeli materiał nam został pod trawę, bo też będzie po tej kukurydzy trawa robiona, chcemy tutaj poobsiewać właśnie wokół budynków trawę wszędzie jak najbliżej, a na innym polu skasować, żeby pola powiększać. To taki niedogodny kawałek, bo jest po klinie, do orki takie jest, no jeszcze jakby obrotówki miał, to jeszcze, jeszcze. Także nie wiemy właśnie, czy zostawić tą kukurydzę, żeby materiał został z niej. A widać, że jest naprawdę sporo będzie towaru. To i ładna próchnica by była, ta trawa powinna rosnąć. Ale z drugiej strony jest tutaj na tym kawałku taki miszmasz odmianowy i to ostatni był siany i takie co zabrakło to dosypywaliśmy. Więc jakichś efektów plonowych to się nie spodziewać, tyle że jest wysoka, no. A wy co byście zrobili? Dobra, orzemy dalej i widzimy się już na kolejnych uprawkach. Mimo że spółka wodna opłacana, to i tak sami robimy dreny, bo wiemy, że jak sami zrobimy, to jest to zrobione jak należy. A ta spółka to tylko popieprzy, jak to zwykle. Opłacamy ją tylko z tego względu, że chociaż raz na rok te rowy wycinają. To tylko i wyłącznie dlatego. Tak to jakbym w ogóle tej spółki nie płacił. I tak sami wszystkie dreny robimy i tak. Tutaj są dosyć głęboko te dreny, bo około na głębokości dwóch metrów aż. Także orzemy póki chłodno. I uprawiamy pod siew. Padła decyzja na talerzówkę na raz, bez agregatu. I ładnie, ładnie to idzie. O i kamień. I tak to się prezentuje przed siewem. trzydzieści dwa stopnie i działamy. Nie ma, że boli. Trzeba robotę zrobić. I zaraz będziemy siać. No i siejemy. Około czterdzieści pięć kilo trawy na hektar. Plus do tego wyka i lucerna.
Także już tutaj klin mam do wyrobienia. No i najbardziej lubiana akcja. Zbieranie kamieni przed wałowaniem. Wczoraj trzy łyżki zebrałem podczas talerzowania. No i dzisiaj czwarta łyżka. Takie kamienie są u nas z hektara. Właśnie kończymy, bo tutaj już taki klin spory, już tutaj jechaliśmy, więc jeszcze tylko wałowanko na wieczór. Z rana póki chłodniej to zbieramy. Ojejku. Zamiast odpoczywać przed zimami, to sobie człowiek tylko roboty wymyśla. No i wałujemy. Dzisiaj zamiast trzydziestki sześćdziesiątka chodzi. Testuję, którym lepiej ciągnikiem to robić. Trzydziestce mi się nie podobało to, że te koła tak się przednie zapadały. Sześćdziesiątka bardziej po wierzchu idzie. Powinno być dobrze.